Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym Kina Poleca lub nie. Słuchajcie, dzisiaj na warsztat bierzemy serial, który wy mi polecaliście bardzo mocno. Na tyle mocno, że jak w końcu wylądowałam w łóżku chora, to stwierdziłam, że dlaczego by nie obejrzeć, więc bierzemy na warsztat Orange Is the New Black. Ci, którzy śledzą mojego snapa, wiedzą, na jakim etapie jestem, czyli już jestem po trzecim sezonie, po sezonie ostatnim. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sam serial. Pipa Chapman, czyli Piper Chapman, zostaje skazana na piętnaście miesięcy więzienia za zbrodnię, którą popełniła dziesięć lat wcześniej. Trafia do więzienia, tak naprawdę zostawiając ze sobą narzeczonego. Trafia do więzienia, gdzie siedzi jej była dziewczyna, przy okazji aktorka, którą ja wielbię, czyli Laura Prepon. Ci, którzy oglądali Różowe lata siedemdziesiąte, wiedzą, że Donna ma te zderzaki. No i głos, który po prostu... Oh, ciary mam, jak ją słyszę. Także ci, którzy lubili postać Donny w, w Różowych latach siedemdziesiątych, będą zadowoleni. Słuchajcie, dodatkowo mamy naprawdę fajną obsadę, bo aktorzy są bardzo dobrze dobrani. Dodatkowo mamy dwie albo trzy osoby z American Pie. Mamy gościa, który gra aktualnie w Sposobie na morderstwo, gdzie bardzo go nie lubiłam za tą rolę. Tutaj nie ukrywam, że, że, że jakoś bardziej mi podszedł. W ogóle mamy, powiem wam szczerze, że serial jest pełen jakichś takich nawiązań do aktorek, między innymi do Viola Davis, <clears throat> do jakichś seriali i do filmów, które gdzieś tam naprawdę miały miejsce, więc się to fajnie ogląda, bo wiecie, często jest tak gdzieś w zagranicznych filmach czy serialach, że jest nawiązanie do jakichś takich mniejszych produkcji i człowiek tak naprawdę, jeżeli nie śledzi, nie mieszka w Ameryce, to nie wie, o co chodzi. Tutaj bardzo fajnie są właśnie takie, są takie smaczki związane z czymś, co, co myślę, że większość z was będzie kojarzyć. Teoretycznie, na czym może, ile można kręcić coś o życiu w więzieniu, tak? Okazuje się, że bardzo dużo, serial jest bardzo fajny, bo pomimo tego, że teoretycznie Chapman jest główną postacią, tak naprawdę tych postaci głównych w pewnym sensie jest masę. Naprawdę jest fajnie pokazane, są nawiązania właśnie do życia ich przed więzieniem, tak naprawdę dowiadujemy się, za co siedzą jej koleżanki, jak, jak ich życie wyglądało, jak to wszystko się toczyło. E, Mamy naprawdę fajne, fajne historie związane ze strażnikami, z tym, jak, jak tak naprawdę ta cała, to całe więzienie funkcjonuje, jak to wygląda. Serial jest, o ile dobrze kojarzę, oparty na faktach, jest oparty na książce.
Właśnie, której główną postacią jest Piper. Znaczy, wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. E, powiem wam tak, serial ma swoje lepsze i gorsze chwile. Pierwszy sezon jest naprawdę zarąbisty. W drugim sezonie moja ulubiona aktorka była może z cztery razy, więc e, trochę gorzej. Ale nie ukrywam się, że fajnie się go oglądało. Natomiast nie ukrywam, że trzeci sezon był troszeczkę już dla mnie męczący. Jednak odcinek końcowy, który sprawił, że wyłam, po prostu strasznie wyłam. Yy, jakoś tak całe moje spojrzenie na ten trzeci sezon podreperował, aczkolwiek było scen parę, które naprawdę mnie gdzieś tam irytowały, wkurzały i come on, nie, nie o to tu chodzi, tak? Troszeczkę jest za dużo o wątkach innych, troszeczkę za mało się skupiamy na, na Chapman i na Alex i to mnie trochę wnerwia. E, natomiast nie ukrywam, że jeżeli ktoś lubi tego typu seriale, to znaczy tego typu seriale, to no jest niby dramatem, komedią, ale tak naprawdę jest takim serialem, który się fajnie lajtowo ogląda, yy, który można sobie gdzieś tam załączyć wieczorkiem. Ja wam powiem szczerze, że oceniłam go na dziewięć na dziesięć, więc ja wam zdecydowanie polecam Orange Is the New Black. Czwarty sezon wychodzi niestety dopiero siedemnastego czerwca, więc czekam po prostu z utęsknieniem na, na niego. Jestem ciekawa dalszych, dalszych perypetii i tego, co się tam wydarzy. Przy okazji, no jak mówię, jeżeli lubicie lesbijskie sceny seksu, będą. Jeżeli lubicie heteroseksualne sceny seksu, będą. Także dla każdego coś dobrego. Plus, jak mówię, Laura ze swoim głosem, ze swoim biustem, który jest pokazany niejednokrotnie. Nie, duży plus, duży plus. E, także cóż, jeszcze raz wam polecam Orange Is the New Black. I standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!